Mieszkam w Kwidzynie, ukończyłem filozofię i w tej chwili nie zajmuję się niczym konkretnym, osiadam na roli.
Dziękuję bardzo. Pani drużyna mieszka w Warszawie, tak?
Mieszkamy w Warszawie.
Pani Krystyna jest nauczycielką.
Jestem nauczycielką, pracuję w bibliotece szkolnej, szkoły podstawowej.
A Wojtek ma szesnaście lat?
Tak, szesnaście lat.
Chodzisz do szkoły? Do której klasy?
To znaczy, w liceum do drugiej klasy.
Dziękuję bardzo, a ja Państwu jeszcze przypomnę, ponieważ drużyna występuje niezwykle rzadko.
Niech pani redaktor, przepraszam najmocniej, ale chcielibyśmy jeszcze wiedzieć, czego jest pani nauczycielką, jakie pani ma wykształcenie, bo tego pani nie powiedziała.
Proszę, pani Krystyna.
Ja skończyłam studium nauczycielskie, nauczanie początkowe.
Aha, także nie z muzykologią nic.
Nie, z muzyką nie.
O, o to chodzi.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze przypomnę Państwu, co regulamin mówi o drużynie. Otóż drużynę mogą tworzyć, może tworzyć małżeństwo, względnie osoby, który łączy pierwszy stopień pokrewieństwa, tak jak tu w naszym przypadku matka i syn, rodzeństwo. Z tym, że osoby, które wchodzą w skład drużyny, przechodzą przez eliminację osobno. Każda z nich musi zdobyć odpowiednią liczbę punktów. Dopiero podczas programu drużyna może się naradzać, uzgadniać odpowiedź, ale oficjalnej odpowiedzi udziela tylko jedna osoba. A decyduje o tym, kto na konkretne pytanie odpowiada, kapitan drużyny. I moje pytanie, kto u Państwa będzie kapitanem dzisiaj?
Więc ja będę odpowiadać dzisiaj.
Dziękuję bardzo, a więc przypominam, że oczekuję od drużyny tylko jednej <clears throat> odpowiedzi. Proszę nałożyć słuchawki. <clears throat> Przypominam, że jest dwadzieścia sekund na każdą odpowiedź i szereg pytań będzie oczywiście, jak to zawsze bywa przy tematach muzycznych, ilustrowane będą to pytania muzyką. Czytam Państwu pierwsze pytanie. W którym ze swoich fortepianowych utworów Schumann sportretował Chopina i Paganiniego? Odpowiada pan Marek.
W karnawale.
Bardzo dobra odpowiedź i drużyna.
Karnawał opus dziewiąte.
Dziękuję, bardzo dobrze. I pierwsze pytanie związane z fragmentem filmowym i z muzyką. Proszę popatrzeć, posłuchać i rozpoznać ten utwór. Poproszę o film. Odpowiada drużyna.
Jest to Marzenie Schumanna, opus piętnaście numer siedem.
Bardzo dobra odpowiedź, pan Marek.
Marzenie Schumanna.
Dziękuję.
Rozpowszechniła się anegdota, że Chopin skomponował jednego walca pod wpływem zabawnej scenki, gdy piesek Delfiny Potockiej kręcił się, próbując bez skutku schwytać zębami własny ogon. Początek tego walca sprawia wrażenie, jakby melodia kręciła się w koło. Jest to najkrótszy walc Chopina, dedykowany właśnie hrabinie Delfinie Potockiej, który to walc pan Marek.
Myślę, że chodzi o walc Des-dur z opusu, ym, znaczy numer pierwszy w opusie y, sześćdziesiątym czwartym.
Proszę się nie męczyć, bo ja o to nie pytam, wcale wystarczy nam i drużyna.
Jest to walc minutowy Des-dur, op. sześćdziesiąty czwarty, numer pierwszy.
Bardzo dobra odpowiedź, dziękuję. I jeszcze raz posłuchamy, jak Lidia Grychtołówna grać będzie romantyczne miniatury fortepianowe, a pytanie brzmi mniej więcej tak samo. Proszę podać nazwisko kompozytora i tytuł utworu. Poproszę o fragment. Dziękuję, drużyna odpowiada. Przypominam nazwisko kompozytora i tytuł utworu.
Franciszek Liszt, Marzenia miłosne.
Bardzo dobra odpowiedź, pan Marek.
To znowu marzenie, tylko tym razem miłosne Liszta, trzeci nokturn.
Wyśmienicie, dziękuję. Chopin tak pisał do przyjaciela w roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym. Co się tyczy wiadomości muzycznych, to tylko słychać, że do Warszawy przybyć ma niejaki Gordon, którego grania takim ciekawy jak Ewa Jabłka. Chopin miał wtedy piętnaście lat. W księgarniach warszawskich pojawił się jego pierwszy wydany drukiem utwór. Który to utwór, pan Marek?
Rondo C-moll.
Wyśmienicie, dziękuję, drużyna.
Rondo c-moll, op. pierwszy.
Bardzo dobra odpowiedź, dziękuję. I kolejny utwór fortepianowy do rozpoznania. Po wysłuchaniu proszę podać nazwisko kompozytora i dokładnie, podkreślam dokładnie, określić, co to jest za utwór. Proszę bardzo. Odpowiada drużyna.
Jest to Franciszka Liszta, dwunasta rapsodia węgierska.
Bardzo dobrze, dziękuję, pan Marek.
Ja mógłbym prosić o powtórzenie.
Proszę bardzo, o jeszcze raz ten sam fragment.
To któraś z rapsodii węgierskich Liszta.
Tak, tylko jeszcze dokładnie musi pan powiedzieć, która. Czas minął, panie Marku.
A przepraszam, tu jeszcze szósta?
Był... Nie, dwunasta. Czyli pan Marek Krukowski ma pierwszy błąd i czytam następne y, pytanie. Kto i pod jakim tytułem zaczął pisać w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym szereg fortepianowych utworów opartych na gamie cygańskiej? Pan Marek.
Mógłbym prosić o powtórzenie jeszcze.
Kto i pod jakim tytułem zaczął pisać w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym szereg fortepianowych utworów opartych na gamie cygańskiej?
Więc myślę, że chodzi o Liszta, a chodzi o, i o rapsodię węgierską.
Tak, bardzo dobra odpowiedź. I pod tytułem? Tak, dziękuję. I drużyna?
Franciszek Liszt.
A pod jakim tytułem?
Y, Są to mm, rapsodie węgierskie.
Tak, dobra odpowiedź. Dziękuję. I kolejne pytanie ilustrowane muzyką. Proszę dokładnie określić, co to za utwór i kto go skomponował, a ja proszę o kolejny fragment. Proszę pani Krystyna i Wojtek.
Prawdopodobnie jest to Schumann. Kreisleriana.
Proszę?
Kreisleriana.
Nie, nie jest to dobra odpowiedź. I pan Krukowski?
Nie wiem. Myślę, że jest to jakiś list.
Panie Marku, jest to pana już drugi błąd. Jest to Impromptu B-dur Schuberta, opus sto czterdzieści dwa, numer trzeci.
Bo utwór nie musi być nadawany od początku przecież.
Dziękuję bardzo.